Hejka i witam Was z powrotem na moim kanale. Nie chcę nic mówić, ale powoli robi się już jesiennie. Ale najpierw odpowiem na pytanie, które dostaję non-stop. Często nawet nie jest to pytanie, tylko po prostu ktoś ma do mnie pretensje. Więc stwierdziłam, że taki film może się faktycznie przydać. Nie tylko po to, żeby odpowiedzieć na to pytanie, tylko po prostu też dla osób, które są w podobnej sytuacji, w jakiej jestem ja. Mianowicie dla już dorosłych dzieci z rodzin, które dawno temu wyjechały za granicę, a teraz te dzieci wróciły do Polski i tak naprawdę nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Słuchajcie, chodzi głównie o to, że dostaję bardzo dużo pytań, albo tak jak mówiłam, pretensji o to, że jak to jest możliwe, że mówię normalnie po polsku, pomimo faktu, że wychowałam się za granicą i jednak ten język powinien być gorszy, niż aktualnie w moim przypadku jest. I szczerze, mnie zawsze takie pytania bardzo dziwiły, bo owszem, znam dużo dzieci wychowanych za granicą, które w swoim języku ojczystym zbyt dobrze nie mówią lub mają jakiś tam słyszalny akcent. No ale wiadomo, to jest całkowicie normalne, ponieważ te dzieci na co dzień od małego posługiwały się całkowicie innym językiem. Z tym, że jest jedna szczególna różnica. I od razu Wam powiem, że pomimo tego, że ja już wróciłam kilka lat temu do Polski, to mój brat został jeszcze w Niemczech. Aktualnie także jest w Polsce, <laughs> nawet u mnie w mieszkaniu i też mówi po polsku. Wiadomo, brakuje mu jakichś tam słów, jakiegoś konkretnego słownictwa, czasami coś mu się myli, ale to jest spowodowane głównie tym, że na co dzień posługuje się całkowicie innym językiem. Więc jak to jest, że pomimo tego, że całą swoją karierę szkolną, przedszkolną i tak dalej odbębniłam w Niemczech, to normalnie mówię po polsku? To jest dość proste, po prostu ten język polski i tak był w moim i w przypadku mojego brata używany. Może nie codziennie, no bo ja z bratem między sobą w Niemczech rozmawialiśmy po niemiecku, ale oboje spędzaliśmy wakacje u mojej babci w Polsce, rozmawialiśmy przez telefon, pisaliśmy listy, potem SMS-y na Facebooku, na Instagramie, słuchaliśmy polskiej muzyki, oglądaliśmy polskie filmy. Naprawdę wydaje mi się, że nie jest tak łatwo zapomnieć swojego własnego języka. Ja wiem, że są osoby, przede wszystkim znane osoby, które próbują nam w jakiejś formie wmówić, że wyjechały za granicę i mieszkały tam powiedzmy te 4 lata, a teraz wracają do Polski i mówią z jakimś mega mocnym akcentem. Wiecie, o co chodzi, ta jedna gwiazda, która mieszkała 5 lat w Ameryce i teraz przyjeżdża i mylą jej się słowa, bo ona jest taka cute i ona jest taka international, ale to nie jest norma. Jest dużo, dużo dzieciaków, które wyjeżdżają za granicę w bardzo młodym wieku, takim, że tak naprawdę przed tym wyjazdem za granicę nic nie pamiętają, uczą się tego języka obcego dla nich za granicą, który staje się ich językiem ojczystym, no bo w tak młodym wieku wyjechały, że nic innego nie znają, ale wychowują się dwujęzycznie, przez co potem są w stanie dogadać się bezproblemowo w jednym i w drugim języku. I tak, owszem, czasami dostaję komentarze, że Tak, słychać, że masz akcent, słychać, że jesteś z zagranicy. I słuchajcie, być może mam jakiś akcent, chociaż nie nazwałabym tego akcentem, tylko raczej tym, że czasami mam problemy z dykcją, dlatego że wiadomo, mówiąc po niemiecku, trochę inaczej akcentuje się po niektóre słowa, przez co czasami na języku polskim w moim przypadku też to się odbija. Ale szczerze nie powiedziałabym, że mam jakiś konkretny niemiecki, ciężki akcent, bo czasami tak właśnie słyszę, bo szczerze Wam powiem, jeszcze nigdy nie miałam takiej sytuacji, żebym spotkała się na żywo z osobą i rozmawiała z nią przez dłuższy czas i ta osoba, nie będąc świadoma tego, że ja tak naprawdę wychowałam się za granicą i język polski nie jest moim takim pierwszym całkowicie opanowanym językiem, no bo w moim wypadku był to jednak język niemiecki, to od takiej osoby <laughs> nigdy nie usłyszałam, że mam jakikolwiek akcent albo że słychać, że wychowywałam się gdzieś poza Polską. Takie komentarze raczej dostaję właśnie w świecie wirtualnym, w internecie, na YouTubie, na TikToku. Nie jest to też częste zjawisko, ale tak no kilka dziennie raczej wpada. Mam wrażenie, że to jest spowodowane tym, że dużo osób wciąż myśli, że można mieć tylko jeden język opanowany na takim poziomie języka ojczystego, a każdy inny język będzie dla nas już nienaturalny, wyuczony i będziemy mieli problemy z tym, żeby się nim posługiwać, albo będziemy popełniać błędy. I owszem, ja się przyznaję bez bicia, że ja te błędy czasami popełniam, bo czasami potrafię naprawdę taką gafę strzelić przez to, że jeden język myli mi się z drugim, ale też bez przesady, bo nieraz widzę komentarze napisane taką polszczyzną, że ja jako osoba, która nigdy nie chodziła do polskiej szkoły, widzę 10 błędów od razu i zastanawiam się, jakim cudem ktoś, pisząc takie komentarze, próbuje mi <laughs> powiedzieć, że nie umiem mówić po polsku. Bo ja wiem, że ja nie chodziłam nigdy do polskiej szkoły i dlatego też z reguły, jeżeli ktoś mnie poprawia, bo popełnię jakiś błąd językowy, coś źle powiem, coś źle wypowiem, to uwierzcie mi, że ja jestem bardzo wdzięczna i ja takie właśnie komentarze bardzo lubię, ze względu na to, że jak mam się nauczyć, jak nie na swoich własnych błędach. Kolejnym pytaniem, które dostaję, jest też to, w jakim języku myślę. I powiem Wam, że tutaj jest taki trochę problem, który mam z tym pytaniem, ponieważ nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć, bo to całkowicie zależy od sytuacji. Ja mam akurat tak, że niektóre rzeczy w mojej głowie dzieją się całkowicie po niemiecku, z kolei inne na ten moment po polsku. Jeżeli chodzi przykładowo o liczenie, to ja w mojej głowie zawsze liczę po niemiecku. Od małego, odkąd nauczyłam się liczyć, liczę po prostu po niemiecku, bo tak się przyzwyczaiłam i już nie jestem w stanie się oduczyć. I takich przykładów jest kilka, ale w większości zależy to po prostu od danej sytuacji. Wiadomo, jak jestem w Niemczech, siedzę sobie z moimi niemieckimi znajomymi, no to z automatu moje myślenie zmienia się na język niemiecki. Z kolei będąc tutaj w Polsce, w moim otoczeniu polskim, raczej myślę po polsku. Jak jestem sama w domu i nikogo nie ma, no to z reguły myślę znowu po niemiecku. Ja zawsze mówię na to taki bałagan w głowie, bo to też nie zawsze jest przyjemne, szczególnie że ja na co dzień pracuję z językiem polskim, niemieckim i angielskim. I właśnie przez to ludzie się często pytają, czy ja w ogóle jestem w stanie zmienić, wiecie, tak jeden język na drugi i zacząć mówić nagle w całkowicie innym języku i czy to mi nie sprawia żadnych trudności. No i powiem Wam w tym wypadku, że in der Regel macht es für mich gar keinen Unterschied, ob ich Deutsch oder Polnisch spreche. Klar, ich beherrsche beide Sprachen fast gleich gut. Ich würde sagen, Deutsch beherrsche ich ein wenig besser, aber das liegt vor allem daran, dass ich auch die Grammatik gelernt habe von klein auf und natürlich meine ganze schulische Laufbahn in Deutschland war. Deswegen ist es für mich meistens ein bisschen einfacher, Deutsch zu sprechen, aber ich glaube, Polnisch ist mittlerweile auch gar kein Problem, weil ich mich jetzt sehr dran gewöhnt habe. No i oczywiście, jeżeli mówimy o języku angielskim, no to tak jak mówię, tutaj już jest troszeczkę inaczej, bo język angielski nie jest językiem, z którym dorastałam. Oczywiście uczyłam się go od małego i sądzę, że też całkiem dobrze mi z nim idzie, ale w tym wypadku no, jest to język wyuczony, tak? Więc tutaj nie jest to jakiś język, który opanowałam tak do perfekcji. Więc jeżeli chodzi o język angielski, no to oczywiście it's a little bit different because it's a language I learned at university and even though I worked as an English teacher for a while, I don't really compare my English skills to German and Polish since, as I said, English is a language I learned later in my life, but I think that having had like two languages from the beginning, like German and Polish, it made it a lot easier for me to actually learn English because there are like a lot of similarities between English and German and English and Polish. So I think being bilingual as a child has definitely helped a lot. Więc jak widzicie, nauka języków dla dzieci dwujęzycznych jest nieco łatwiejsza, no i też nie ma takiego problemu ze zmianą między jednym a drugim, a ewentualnie trzecim albo czwartym językiem. Oczywiście każdy jest inny, więc ja tutaj mogę mówić tylko o sobie, ale także o doświadczeniach z ludźmi podobnymi do mnie w tej kwestii. Mam nadzieję, że to trochę odpowiedziało na Wasze pytania odnośnie całego tego zamieszania z językiem polskim, niemieckim i tak dalej. Więc jak widzicie, da się mówić w dwóch językach, rozumieć wszystko w dwóch językach i posługiwać się nimi na co dzień, jednocześnie myśląc jednym i drugim. Tego angielskiego oczywiście nie wliczamy, dlatego że to jest język wyuczony, tak jak mówiłam, i no nie myślę w nim na co dzień, raczej jak oglądam jakieś filmy albo rozmawiam z ludźmi w tym języku, no to z automatu się mózg przestawia, tak? No ale to jest w miarę normalne, że już jak macie język opanowany na jakimś konkretnym poziomie, to mówiąc w nim, posługując się nim, raczej nie myślicie sobie po polsku, a potem tłumaczycie to w głowie na dany język, tylko z automatu już myślicie w tym języku obcym. I powiem Wam także, że osobiście nigdy nie miałam takiego problemu z tym, że ewentualnie mogłabym zapomnieć języka polskiego czy tam języka niemieckiego, bo tak jak mówię, ja go używałam tam czasami mniej regularnie, czasami regularnie, ale jednak go używałam i sądzę, że to jest trochę tak jak jazda na rowerze. Jak się raz nauczycie, no to raczej trudno będzie zapomnieć. To by wyglądało inaczej, gdybym wychowała się w Niemczech, ale do Polski przyjeżdżała może raz na 3 lata, ale w moim wypadku, jak i w wypadku dużej liczby innych dzieci, no jest raczej tak, że się do tej Polski przyjeżdża w miarę regularnie, tak? Albo że ten język polski jest obecny na przykład w domu. Ja co prawda nie miałam polskich przyjaciół, mieszkając za granicą, ale no czasami w domu rozmawiałam po polsku, no i przyjeżdżając do Polski starałam się mówić jak najwięcej. Na początku się wiadomo, trochę wstydziłam, bo jednak czasami nie miałam takiego Słownictwa, które dzieci w moim wieku miały. Pamiętam, jak pierwszy raz usłyszałam słowo sztos i nie wiedziałam, o co chodzi, więc ja tam chodziłam i musiałam googlować raz na jakiś czas, co tam ci ludzie tak naprawdę do mnie mówią i czego oni ode mnie chcą, ale no bardzo szybko się nauczyłam. I ważną rzeczą jest to, żeby właśnie dzieci, które przyjeżdżają z zagranicy do Polski, na przykład na wakacje, ferie i tak dalej, żeby tym dzieciom pomóc, żeby nie wyśmiewać tych dzieci. Jak na przykład jako dziecko powiedziałam coś źle albo powiedziałam coś pół po polsku, pół po niemiecku, to naprawdę ja tego nie robiłam umyślnie, ja nie chciałam tego powiedzieć źle, tylko po prostu nie wiedziałam lepiej, no bo czasami tak po prostu jest, tak? No i w takich wypadkach zawsze były dwie opcje: albo zostałam wyśmiana, albo zostało mi to wyjaśnione i to zrozumiałam. I wiadomo, dziecko, które zostanie wyśmiane przez to, że popełniło jakiś błąd, będzie się trochę bardziej bało mówić w tym języku. Z kolei dziecko, które zostało normalnie poprawione, będzie w stanie potem w przyszłości powiedzieć to wszystko dobrze. Dlatego jeżeli słyszycie kogoś, kto mieszka lub mieszkał za granicą i mówi po polsku, ale przekręca słówka, ma jakiś akcent, cokolwiek, to nie komentujcie tego negatywnie, dlatego że to po części nie jest wina tej osoby. Być może nie miała z kim rozmawiać po polsku, być może nie przyjeżdżała do Polski, być może nie była poprawiana, tylko była wyśmiewana. No i powinniśmy być bardziej dumni z faktu, że taka osoba wciąż próbuje mówić po polsku i nie olewa tego języka całkowicie, bo uwierzcie mi, że poznałam bardzo dużo osób, które po wyjeździe za granicę tego języka polskiego już po prostu nie używały i nie przyznawały się nawet do tego, że są z Polski. Niejednokrotnie miałam sytuację, że ktoś był Polakiem i poznałam tą osobę, mieszkając w Niemczech, i dokładnie wiedziałam, że ta osoba coś tam po polsku potrafi powiedzieć, ale po prostu nie chciała, nie mówiła nic, wstydziła się, bała się, bała się, że zostanie wyśmiana. No i niejednokrotnie miałam też taką sytuację, że ktoś bardzo późno wyjechał do Niemiec, na przykład w wieku 16 lat, i potem tam nauczył się tego języka niemieckiego. Wiadomo, mając jakiś tam mocniejszy polski akcent, więc od razu wiedziałam, że ta osoba jest z Polski, ale te osoby się absolutnie do tego nie przyznawały, nie wracały do Polski w ogóle i będąc w Polsce, jak już musiały tam być, to praktycznie po polsku nie mówiły, bo twierdziły, że nie pamiętają, nie potrafią, nie umieją. Więc naprawdę doceńmy to, jak ktoś się chce uczyć języka polskiego, jak ktoś chce się nim posługiwać, bo to naprawdę nie jest łatwy język. A jednak wszyscy jesteśmy tacy sami, jesteśmy Polakami, więc jako Polacy powinniśmy siebie nawzajem wspierać, sobie pomagać i no wiadomo. Ja po prostu jestem optymistką, straszną optymistką i ja jestem też bardzo naiwna, ja nigdy nie wierzę w to, że ktoś chce dla kogoś źle. Według mnie każdy ma dobre zamiary i czasami się zastanawiam, czy taka wizja świata nie jest troszeczkę, powiedzmy, niepraktyczna, ale powiem Wam, że no, ja się na tym jeszcze nie przejechałam. To tyle ode mnie dzisiaj. Mam nadzieję, że nie mówiłam zbyt długo i dajcie koniecznie znać, jak macie jakieś inne pytania. Widzimy się w następnym filmiku i do zobaczenia!